Chyba że... Nie, o, tutaj mamy takie równanie w sumie. R równa się PL dzielone na A.
<laughs> Okej. Witamy was, koni, bardzo serdecznie w drugiej obiecanej części Garry's Mod, Rojo and Urhara Horrojki z mapy fajnej. Idziemy dalej. <laughs> Widzisz, jak ślicznie ominęliśmy konieczność nazwania tematu. O! O! Ja tu wchodzę, dlatego nie ma tak, że otwieramy damom drzwi, te damy wchodzą i my jesteśmy dżentelmenami. Chuja! Chuja! Stara etykieta mówi, najpierw wchodzi facet, a potem babka, bo może właśnie dostać krzesełkiem podczas ewentualnej burdy w salonie. Mieliśmy tego żywy przykład. Urhara, dzisiaj ty idziesz przodem. Haha.
Już jak... Co to? Co?
Już nic. Ja to jestem od siłowych kwestii, ty od umysłowych.
Uff, nic się nie stało.
To absolutnie nic nie miało miejsca. Dobra. Skakuj do spiżarni, baby.
No już się...
Patrz! I teraz one powinny tańczyć dubstep.
O.
<laughs>
Ten kolega chyba próbował.
To jest, kurwa, chore disco. Dobra, idziemy stąd. Jaka ta muzyka w ogóle złowroga była. Pieprze, to ty tam będziesz za chwilę pół godziny szukał kluczy. Co, i ciśniemy, nie?
Ciśniemy, ciśniemy.
Chyba tędy.
Tędy i...
A tylko...
Exit, exit, exit tu.
A co tu jest w takim razie, skoro tam jest exit?
Tam jest death! Nie, nie, nie.
Dead? No to wskakuj. <laughs>
<laughs> O.
Właśnie dostałem informację, że jest już dostępny checkpoint numer 3. <laughs> Jak zginąłeś. <laughs> Wskakuj w trójkę.
Nie no. Znaczy nie, nie, ja żyję sobie w tym Death 3. Znaczy Dead.
Jak żyjesz? Tam coś jest?
No.
O, faktycznie.
I to nie fajnie wygląda.
Uuu, jest klimacik.
No. Kolego, kolego, nie idź do mnie.
Ja go zagadam. Nie, zniknął. Dobra, idź tędy. O, pomogę! Muszę ci pomóc, bo ty nie masz łomu. Dobra, czysto.
Tak.
Jak się skitrał. Już dobrze, już dobrze, Urharuś. Znajdziemy ci łom. Dobra, tu nie było niczego ciekawego.
Więc...
Dobra, zajmę się nimi.
Dobrze, Rojciu, dobrze. Jesteś takim moim Bartonem.
Dokładnie tak. Dyn, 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 dyn. Ale nie z tu Bartonem. <laughs>
<laughs>
Okej, gra mnie wstrzymała, żeby to gówno przeleciało.
I have to turn... Guziczek.
Chyba nie ma prądu.
To tutaj chyba będzie.
Też mi się tak wydaje. Ło, dobra!
O, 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 Rojciu.
Dobra, załatwiony. Okej. Który to przycisk? <laughs> Nie mam do wyboru.
Klikamy wszystko. Wszystko.
Wszyściusieńko.
Nie, dobra.
Tu jest, halo.
Jest?
Poda, halo, ur!
Idę do ciebie.
Okej. Fajnie, fajnie, naprawdę mega klimatyczna ta mapka. Jest!
I jest zombie torso.
O! Zombie torso. Dobra, okej, to zmiatamy na górę z powrotem.
A to nie będzie tak jak w takim Far Cry'u, że zaraz po lince zjadę czy coś? Nie, chyba nie.
<laughs> Tak, tyrolką do góry. Pamiętam, że w starych Duke'ach, nie? I grach podobnych, jak się źle stanęło i cię zmiażdżyła jakaś przekładnia albo winda, to było taki...
Oj.
Oczywiście cię miażdżyło w taką marmoladę i był taki tekst u góry you squished. Squished. Okej.
Squished. Klikaj.
Aktywowałem.
Co, moś?
Dobra, lepiej spierdalaj, bo znając życie i gry tego typu, na tym moście coś będzie. I to ci się nie spodoba jako bezbronnej istocie.
To idę tyłem.
Jest okej.
Jest, jest, jest okej, jest okej.
O! O! Uważaj, Urhara, za tobą! Urhara dostał ataku serca i go jeszcze, na niego jeszcze zombie nasłali. Dobra. Czy Urhara już?
Już? Już?
Te mapy uczą, że za każdą skrzynią może być coś. <laughs> Dobra, idziemy na górę.
Ty też ginąłeś wiele razy i wchodziłeś w te checkpointy, nie?
Nie, ja właśnie nie ginąłem ani razu. Nie musiałem korzystać z checkpointów.
Ha, dlatego masz łom.
Zawsze zabijałem ciebie. Skakuj. Skakuj, Suzy. <laughs> Halo.
O!
Lek. O.
Jest, jest.
Dobra.
Aha, i teraz windą możemy sobie pocisnąć.
A, bo ona była wcześniej zamknięta, no.
Czekaj, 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 a może tutaj będzie łom? Nie.
Urhara mnie zamknęły już te wrota.
O, o, Rojciu, idę.
Skakuj. Dobra. Dobra, ciśniemy na górę. Okej. Lepiej na górę niż w dół w horrorze, nie?
Ciśniemy.
<laughs> Okej, B4. Checkpoint 4, dobra.
Checkpoint 4.
To jest logiczne, tu nie.
Robi się coraz mroczniej.
Jezu, się zajebiście z tą gra w te gry, to jest mega. Dobra.
Krzyki!
Krzyki, krzyki. Ten nie żyje. Jakaś barykada w ogóle chora.
A inny taki. No dobra.
Kij, o Jezu, weź tu szukaj, hopie, teraz.
Dobra. Ja posprawdzam pod wszystkimi ławeczkami.
Dobra.
A tutaj? Nie. Fajnie jest, że nie ma miliona pomieszczeń. Tak jak w poprzednich.
Tak. Że nie ma takiego backtrackingu chamskiego.
No, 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 no. Tylko tutaj. To trzeba zniszczyć.
Właśnie chciałem to zniszczyć i niespecjalnie to działa.
Nie da się?
Nie. Ale rozwalę ławki, żeby klucze były ewentualnie lepiej widoczne.
Chyba że tu nie.
Dobra, tu jest raczej cisza. Właśnie tamtego typa obadaj.
O, a tutaj byliśmy?
Gdzie?
Tutaj?
Nie, nie wydaje mi się. Sprawdzałem to i to było...
O! Malutki.
Dobra, mam go. Dobra, nie żyje. Nie żyje. Tylko aktywowałem jakąś chorą muzyczkę. Ale to się otwarło nie bez powodu. Niestety ta gra dała bolesny dowód na to, że klucz może być w najbardziej popierdolonym miejscu.
Wszędzie.
Jest!
Jest?
Mam.
O!
Yeah. Yeah, baby. Suck it low.
Ciśniemy. W prawo czy w lewo?
Tutaj, bo.
Okej.
Okej. Oż ty.
Zawiało. O, co to?
Wow!
Co to?
Jebło. Mam nadzieję, że nikt z granatników.
Strzałeczka. Tutaj.
Nie ufaj, nie ufaj jej.
Dead. Dupa nie dead.
Jest teraz. O! Było!
Mam kolta?
Kto wsadził nogi do kuwety? Masz kolta, no to dobrze.
Mam kolta. Nie, nie, mi się broni nie daje.
Znaczy nie, to źle, to znaczy, że będą mocniejsi oponenci.
No i jeszcze Urharze dali kolta, no na pewno.
Dobra, bo jesteś bez brony, teraz jesteś bardziej bronny ode mnie. Jesteś brony. <laughs> Dobra.
Uff. Tutaj coś jest?
Okej, sprawdź te drzwi.
Jest. Perhaps the case in this room.
It's in this room. A może to.
To jest troll.
O, halo!
Oj, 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 oj.
No tak! Trzeba skakać, to przecież. <laughs> Urhara i rojo.
O!
Woda pod napięciem, jak w dwa po prostu kładki.
Skoczyłem. <laughs>
Spoko.
O!
To był checkpoint 4, nie?
Tak, tak. Albo 5.
Nie, nie, 4, dobra.
Ha! Ha! Udało się.
Masz kija?
Rzuciłem go tam na zewnątrz.
A jest.
Ops. Dobra.
Dobra. Ale gdzie te drzwi były zamknięte pod tego kija? Ja go tu na razie położę.
Dobra.
A, ja nie mam łomu. No to pięknie. Zmień sobie na łom i rozwal te beczki.
Ale ja nie mam łomu.
A ty nie masz łomu. A ile masz amunicji?
6. Ale dobra, ja przesunąłem.
Dobra, tylko kaj mam z tym kijem iść?
Nie, tam była chyba koleżanka.
A tu lalunia.
Laleczko.
Słuchaj, mi się... Słuchaj, ja tu odsunąłem tylko te drzwi.
Laleczko, nie mogę.
Nie chcę tam Dobra, słuchaj, musimy się wrócić. I wytworzę te klucze.
Połomy.
Nie, i te klucze, te drzwi pod te klucze mogą być te, które...
A ty naprzeciwko.
Tam też mogła być taka informacja. Tak.
Dobra. O kurwa.
Fuck.
Skrzyneczki. A! O! Co to było?
Już nie ma skrzyneczek.
<laughs> Ale dobrze, koleżanka nam pomogła. Widziała, że nie mamy łomów, to nam odsunęła.
<laughs> Też sobie to tak tłumaczę. O nie. Weź tu szukaj teraz.
I tutaj... It's a key in this room.
Tak? Pisało?
Nie, nie.
A nie, o ja.
A nie, jest, jest.
Znalazłem. O! O!
Rojciu!
O!
Ale spokojnie, ja mam kluczyk. Albo...
Stary,
Kurde, nie mogę podnieść. Chyba mu...
mam pistolet maszynowy. I mnóstwo amunicji.
Co? Ja tego kija nie mogę podnieść. A! Spadłem. To była pułapka, jego się chyba nie dało podnieść. Co jest?
Spokojnie, Urhara. Tu jest ammo. Spróbuj sobie wziąć to ammo z tej beczki. Ej, odwróć się.
Hm?
Tutaj z tej beczki. Bo skrzynki, przepraszam.
O!
No. Dobra.
O, jest karabinek też.
Słuchaj.
Super.
Tu będzie... Spokojnie. Tu chyba będzie... Cholera. Nie mogę tam doskoczyć.
Ten skok z przy... Czekaj, ja ci pomogę. Nie.
Też tak pomyślałem. Spokojnie. To na pewno wytłumaczenie jest banalne.
Czekaj, właśnie.
O, da radę.
Właśnie. Da radę. Pchajmy. Jednej skrzynki jeszcze razem nie pchaliśmy. Oh yeah.
Hihi.
Dobra.
Teraz z tej strony.
Dobra.
Pewnie dało się normalnie wskoczyć. No teraz...
Dobra. Okej, ciśniemy.
O!
Jest. Dobra.
Jest.
Dobra.
O nie!
Leży.
Ale dobra, tu są wyniki.
Mam nadzieję, że te wyniki to nie są kody.
To są kody. <laughs> Nawet na takiej mapce.
<laughs> Wejdę w parę.
Ale dobra, ja pamiętam resist. O nie! Nie! Nie!
<laughs>
I też na mój odcinek! <laughs> Chyba że... Nie, o, tutaj mamy takie równanie w sumie. R równa się PL dzielone na A.
Okej.
No właśnie.
No właśnie, tak, to jest... Czekaj, ile jest plansz? Może od wejścia robimy, tak? 4, 3, 2, 6, 5, 9, 1. To jest, zapisz taki kod, weź kartkę, ja ci podyktuję.
Dobra. Oj.
Gotowy?
Zawsze.
Okej. 4, 3, 2,
4, 3, 2,
6, 5, 9.
6, 5, 9
Jeszcze jest jedynka rzymska. A, jeden, po prostu jeden.
i 1.
Ale wiesz co? Czekaj, z drugiej strony, bo zwróć uwagę, mamy tutaj 1, 1, 2, 3, 4, jest 5, 6,
Mhm.
7, 8, 9. Nie ma 7, 8. Od 1 do 9 nie ma 7.
Jest, jest, jest. Tutaj jest siódemka.
Gdzie jest siódemka niby?
Tutaj.
Aha, jest siódemka.
I ósemka też pewnie gdzieś jest. Dwójka.
Właśnie nie ma ósemki. Ha, bitch. Daj się. Ale jak my mamy w to?
A nie da się klikać? E?
Nie, nie.
Da się, da się.
A, jedynka akceptuje. Co nam brakuje? Jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, a piątka. I teraz piąteczka. Bitch, zsito. Access!
Udało się?
Jasne.
Huh.
Who's the fucking master?
Huhu.
I to bez pomocy. Dobra, chodzimy. A zgrana para jesteśmy.
Udało się, udało.
Ulegnie na mnie jedna szpara.
Ha!
O! O! Kara! Kara za szowinistyczny żart. <laughs> Ten uciekł, zamknięte drzwi za sobą. Doskonałe.
Co jest?
Halo, kolejne pomieszczenie.
Zamknięte? Aha, czyli znowu windą.
Widzę? Tak.
Tylko nie w dół, tylko nie w dół, tylko nie w dół.
No na ostatni pewnie, nie?
Tylko nie w dół, tylko nie w dół. Na górę, na górę.
Nie, nie, to powinno z automatu.
Jedź.
Jedź, bycz.
W górę. O!
Dobra. Jedziemy.
Ja już myślałem, że nie będzie zagadek, ale...
Se przypomniałem, jest fajny feeling, kurde, strzelania. Stary Half-Life 2 chyba, nie? Tak.
Tak, tak.
Fajne, fajne.
Heli.
Get to the chopper!
Tak, tak.
Finally. Thank for playing teleporting to spawn.
Fuh.
Urhara,
Udało się.
kurwa, po prostu doskonale.
O!
Co to? Halo!
Co to?
Impreza. Dlaczego tam kucyk?
Co tam?
Co to?
<laughs>
Miganie w chuj!
Miganie w chuj! I kucyk!
Nagroda. Dobra imprezka. Świetne.
Temu ewidentnie się nie podoba.
Co tu robi poniacz?
Jestem ciekaw, co siedzi w głowie tego ziomeczka. Siedzi tutaj taki smutny, samotny. Ziomeczku, baw się. Baw się.
Zobacz, jak ten zajebiście siedzi po turecku.
<laughs>
<laughs> What the fuck. I ta laska jako barmanka. Dobra, kochani, dziękujemy wam serdecznie.
Dziękujemy, dziękujemy. A więc...
Do następnego. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, hej, hej!